Siemaneczko widzowie, z tej strony Oskar i dzisiaj gramy w nową grę. No, moje karty nie wyglądają na najlepsze. Mam Courtois, Modricia, Pele. Jakbym grał z jakimś prograczem, to by mnie wyśmiał, bo dodano nowe karty. No, tak jak nasz Pessi, którego nie lubię. Ale ok. Naszą kochaną kartę dostał też Polak Rodak. To premia do strzału 99, więc fajnie. Dostał też Hochland kartę. I Robert Lewandowska. Taką chyba bardziej inną. I tutaj jeszcze chyba te karty. No karty. No trochę jak toty. W tą grę się gra na telefonie, bo nie mogłem pobrać tej gry na kompa, więc teraz gramy na telefonie, nawet nie moim, tylko starym telefonie, używanym telefonie, jak widzicie, ten używany telefon, chyba jakiś człowiek go sprzedawał, to miał Facebooka, którego aż do teraz nie usunąłem, ale będę usuwał. Tutaj będziemy tylko otwierać paczki i zbieramy takiego bardzo fajnego piłkarza. Tylko że on ma przeciętnie 50 razy więcej ode mnie. Nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale dziś gra Polska, Niemcy. No i liczę na Polskę. Nowe karty. 30% to znaczy 5.
Nie no, jak ja otwieram te normalne paczki, to normalnie sobie otwieram i jako pierwsze to ten toc niepotrzebny, bo to z grania. Teraz może rundę zagramy jedną. Tutaj to same tocy, ale jak widać, ja nie mam żadnego toca. Więc kraksa. Nuneza mamy, Mullera. Dużo mamy, a to jest mój normalny skład. Wobec mnie najlepsza formacja w Fifie. Może to nie jest FIFA, ale no wygląda trochę jak FIFA, tylko że się nie gra. Tutaj Del Piero i Muller. I nawet nie wiedziałem, że ja mam Lahm. Nie mamy Wojciecha Szczęsnego. No nie. Będziemy grali z Serbią. Nie chce mi się nic mówić na ten skład. Ale wiem, że na pewno przegram. I to jest moje, no. Super, jeszcze karnego nam dali. No, Mekambe. Kurde, reklama. Cięcie, nara. Tutaj jak widać mamy jeszcze paczki z Mistrzostw Świata. Pierwsza paczka 86 Sadiku. Okej. Nie będzie tak źle, więc teraz jeszcze i nasze karty. Mistrzostw Świata Portugalia.
Kurde, muszę coś załatwić. Powracam. Dzisiaj ma Doan urodziny. Jakiś Aubameyang znam. Jakiś dobry piłkarz w tym roku. Uuu, Koulibaly ma. I ten Lampard. Lampard morski. O, Zidane. Pessi. Raul. Ja poszukam trzech najlepszych piłkarzy świata w tym sezonie i będzie cieniutkie cięcie. Tutaj mamy Sona i Van Dijk'a. Teraz szukamy kogoś jeszcze innego. Winiego mamy. No i kolejny. Mamy naszego Lewandowskę. I teraz World Cupy będą Poland. Żurkowski. Nie wiem, czy go wybrano do kadry. Walia, Bale. Nie dość, że skończył karierę, to i tak jeszcze w tej grze nie jest dodane. Co to? Zagramy może jeszcze dwa mecze i może będzie koniec. Vlahovicia mamy. Kurde, niech się zaloguje. O i walczymy. Nie chce mi się grać. Naprawdę? To jednak gramy jeden. Ej, coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego. Nie, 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 nie mogę w to wierzyć, nie mogę w to wierzyć, nie mogę w to wierzyć, że Pons Muller. Jest. Kurde, reklama. Dobra. Teraz kolejny. Felipe. Goat. Bro. No nie wytrzymam.
Super, Vinicius Junior jeszcze bramę strzelił. Pele? Oj. Dobra, powalczyliśmy. Karty sobie otworzymy. Z pierwszej prawie nic. Z drugiej wiemy, że przeciętne 80 będzie. Ostatnia paczka w odcinku. Włochy i to najbardziej kogo znam Włoch to Maldini. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Może widzimy się za miesiąc. No, widzimy się za miesiąc. Pa.